Siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Dawtos, witam was w kolejnym odcinku Straya, czy gierki o kotku, gdzie będziemy szli przed siebie do metra. Tam, gdzie są żójki, tam, gdzie mamy klucz i tam, gdzie mamy uciec z tego przeklętego miasta. To nie wiem, czy uciekniemy sami, czy uciekniemy wszyscy razem z miastem. Znaczy, dostaliśmy klucz do metra, nie wiem, czy klucz do metra odpali nam tutaj metro po prostu. Chyba nie. Chyba że w drugą stronę. Nie wiem, do czego, do czego dokładnie jest ten klucz, szczerze wam powiem. Nie mam pojęcia, nie wiem, może do tutaj gdzieś? Ten klucz mam wsadzić? Nie wiem, też po co była ta bateria nam? Dalej mamy tą baterię. Ciekawe. A, i ja pamiętam, tu gdzieś było źródło, gdzie było miejsce na baterię. Było, było. Zwykle tutaj to nie było, z tego co pamiętam. O... Użyj przedmiot, właśnie, tutaj bateria wchodzi. I teraz najprawdopodobniej ruszy metro. Z tego co mi się wydaje. Jest zielona? Jest zielona. Brama się otwiera. Metro działa. Ale nie podoba mi się ta czerwona lampka tam. I teraz mamy również klucz, którym pewnie uruchomimy sam pojazd. A dopiero teraz jak mamy prąd. No więc co, wbijamy i odjeżdżamy w stronę zachodzącego słońca. Ja żartuję, słońce tutaj nawet nie widzimy. Chyba cyk. A więc co, najpierw chcę sobie skoczyć. Jak prawdziwy, prawda, maszynista. Użyj przedmiot, klucz do metra. I gdzie my dojedziemy tym czymś? To jest dobre pytanie tak naprawdę. Bardzo dobre pytanie. Czy dojdziemy już prosto na zewnątrz? I odcinek będzie trwał dwie minuty? I no, jeśli tak będzie, to wiecie, ja to wam to zmontuję w jeden. I po prostu nie będę... Usłyszycie dwa albo trzy pożegnania w jednym odcin- odcinku. Bo wiecie, bez sensu robić odcinek, który trwałby dwie minuty. Ale liczę na to, że jeszcze będzie coś, bo podobno chapterów było, jest dwanaście, to był... A już to był chapter jedenaście. Pomieszczenie kontrolne, dobra, jest chapter jeszcze jeden. Jeszcze coś jest. I widzę w ogóle, że nagranie mi zdropiło klatki na moment tutaj, więc nie fajnie dosyć. Dobra, ale jeszcze zostają pomieszczenie kontrolne. Enjoy the world's safest city. No, tak bezpieczne, że nawet nie da się z niego wyjść. Dobra, drzwi się otwierają. I są tu od razu robotę. Witam, jak mogę ci pomóc? Pomocnik cztery siedem siedem. No cóż, przypadek? Nie sądzę. No, jest automacik nie działający niestety. Dobra, tu jest czyściej na pewno. Na tym dworcu. Bo ten dworzec działa. No, no.
I pewnie tutaj metro sobie jeździ tak normalnie, przynajmniej tak to wygląda, wiecie, zadbane tu jest wszystko. Tylko co dalej? Wallet City dziewięć dziewięć. A wszyscy wyglądają, jakby byli bezemocni. Witaj, mieszkańcy ogrodzonego miasta dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy, czy, czy w innych czy momentach było inne miasto? Ten obszar jest obecnie malowany. Uważaj na świeżą farbę. Miłego dnia. Okej, dziwacznie. Dobra, no jest tutaj czysto. City sealed. Miasto jest zamknięte. Witaj, mieszkańcy ogrodzonego miasta dziewięćdziesiąt dziewięć. Te drzwi prowadzą na powierzchnię prowadzące na powierzchnię są obecnie zamknięte z reakcji aktywacji procedury blokady. W przypadku pytań lub wątpliwości zwróć się do dowolnego certyfikowanego inżyniera w pomieszczeniu kontrolnym. Miłego dnia. Miłego dnia. I muszę iść do pomieszczenia kontrolnego, jeśli chcę otworzyć te drzwi. Wydaje mi się, że nawet nie ma sensu gadać z tymi typami tutaj. No wszystko wiecie, bez emocji, po prostu wiecie, takie pionki. Które mi nic nie powiedzą. I w ogóle widać niebo. I widać też miejsce, gdzie są zurki. A, czy to jest jedno miasto?
Będę strażnikiem pamięci ludzkości i tych, których kochałem. No sobie dopóki cię prąd nie skończy. De facto, ale nie no, niby mam plecaczek, który jest naprądzany, wiecie, energią słoneczną. Jakiś panel czy coś. Dobra, co tutaj możemy zrobić? Są automaty, mogę sobie poskakać po stołach. Kurwa, no mieli tutaj wszystko, telewizory, sofy wygodne. Czysto mieli, tak jak mówił. Własne automaty. Kuchnię nawet, kurde, ładną. No, po prostu mogli sobie żyć i tyle, no. Żyć, nie umierać. I widok na całe miasto. To przerażające, że tam jest, wiecie, czerwono, tu zielono, tam niebiesko też. Hmm. Zastanawiam się, gdzie jest Śródmiasto tutaj. Śródmiasto chyba też było w ścianie, więc teoretycznie wyglądu na nie nie mieli. No gdzie ja mogę coś przełączyć? Chyba tam. Miga nawet dla, dla nas już. Miga, miga. A mnie nos swędzi. Dobra, zbadaj. Miał. Dobra, cyk. Control room. Oto i on. Główny komputer. Haku, haku, motherfucker. Jest stówka, jest stówka. Z zapisów systemowych wynika, że od lat nikogo tu nie było. Całe miasto jest od dawna zablokowane. Jeśli dezaktywujemy cykl, powinniśmy być w stanie wyjść. Musimy aktywować pozostałe systemy. Te komputery skrywają dane, których potrzebujemy. Musimy je włączyć. Zajmij się tym, a ja poszukam w międzyczasie haseł i zaszyfrowanych kluczy, aby dostać się do systemu. Czyli de facto co mam zrobić? To po prostu pobiegać po tych kompach i je powłączyć jakoś? Chyba tak.
Tak, że może po prostu po klawiaturkach sobie pochodzić. Dobra, ten jest włączony chyba cały, zgadza się. To trzeba skoczyć sobie na kolejny i go włączyć. Cyk, tam włączony, włączone. I cyk, włączone. Tylko takie przyjemne, jakby w rzeczywistości tak się komputer włączało, to by było wręcz cudowne. Dobra, wszystko. Wszystkie kompy włączone. Udało się. Dobra robota, przyjacielu. Wiem, jak odblokować miasto. Coś tu się nie zgadza. Okej. Czekaj. Może jest jakaś inna droga.
Potem byłem tam Tak, jesteśmy na dworzu. Jesteśmy na zewnątrz. Ale za jaką cenę? Za jaką cenę? Ale w ogóle widzę, że nagranie mi laguje, nawet nie wiem nawet czemu w tym momencie. Jakie... Niektóre momenty w tej gierce są naprawdę strasznie słabo zoptymalizowane, w ogóle trzydzieści F P S teraz jest, ale już to nieistotne. Hmm. Jesteśmy sami. I czemu się tak oczy zaświeciły? To jest. Czemu się tak oczy zaświeciły dwa razy? Czy to wiecie? Światło się tak odbiło? Jakby te oczy mu się rzeczywiście, wiecie, po prostu odbiło? Czy to, czy nie, czy ten kot jest robotem w jakiś sposób? Okej. Okay. Na zewnątrz się pojawił. I napisy końcowe. Kulawiwe. Kurde. Nawet nie wiem, co powiedzieć teraz wam, naprawdę. No przyszedł chyba czas na podsumowanie, panowie, całej giereczki. No nie wiem, mi się grało super. Naprawdę grało mi się fajnie. To, że byliśmy kotem, dodało tej grze no, niesamowicie dużo. To, że wiecie, że nie byliśmy człowiekiem, tylko po prostu wiedzieliśmy świat no z innej perspektywy. To jest pierwsza taka gra. Że no nie jesteśmy człowiekiem, jakby nie patrzeć. Pierwsza, którą kojarzę osobiście. Może już były takie podejścia. Ale no... Nie, to bardzo emocjonalnie to z jakiegoś powodu podeszłem do tej gry, bo naprawdę w momencie, kiedy B dwanaście niestety no umarł, to naprawdę poczułem, jakby zaraz miałem mi łzy polecieć. To zwykle mi się nie zdarza w grach. Praktycznie przy, przy żadnej grze mi się jeszcze nie zdarzyło coś takiego. A tutaj? No, było blisko. Ale na szczęście utrzymałem fason, jak coś moi faceci nie, pła nie płaczą.
I co ja mogę powiedzieć, no? Jaką dałbym ocenę tej grze? Muzycznie? Muzycznie nie dałbym jej jakoś wysoko. Muzyka moim, moim zdaniem często nie pasowała trochę do momentu. W sensie można, można było ją zrobić trochę lepiej, uważam. Ogólnie udźwiękowienie. Było spoko, ale nie było to jakiś szczyt szczytów. Ten muzykę dałbym tak siedem, może osiem na dziesięć. Pomysł dałbym dziewięć na dziesięć, no bo mówię, to, że jesteśmy kotem, to w ogóle super sprawa. Naprawdę. A fabuła? Nie, uważam, że fabuła mogłaby być lepiej rozwinięta. Była mało szczegółowa. W sensie dowiedzieliśmy się tyle, że no, co tak, tak naprawdę, że świat był zniszczony, nie dało się na nim żyć, więc stworzyli te miasta, gdzie się odcięli. Potem stworzyli te bakterie, które potem się przerodziły w zurki, które zjadały w ogóle wszystko. Ale tak, na, tak naprawdę jest dużo dziur. Na przykład nie wiemy kompletnie, nie wiemy, co się stało z ludźmi, w ogóle jak oni umarli. W jaki sposób, nie wiem, czy jakaś zaraza się pojawiła, czy to akurat tylko przez zurki? A, ale z drugiej strony niemożliwe, że tylko przez zurki, bo zurki były tylko na najniższym poziomie. Wyżej ich już nie było. Więc tak naprawdę, co się stało z ludźmi w tym świecie? Jest dużo pytań, mało odpowiedzi. Więc no fabularnie dużo nie dociągnie. Nie wiem, może twórcy szykują jakąś drugą część i tam odpowiedzą nam na, na te pytania. Ale w sumie nie wiem, jak miałaby wyglądać druga część, że co, jesteśmy innym kotem? No no, raczej nie, no miasto jest już otwarte, więc trochę nie byłoby o czym. No chyba, że są inne takie miasta i być, się staniemy kotem, który łazi po miastach, żeby je otworzyć. Jest taki pomysł. Ale ogólnie gierkę bym podsumował dobre, może nawet bardzo dobre, ale nie świetna. Takie no, ogólnie dałbym jej tak siedem i pół na dziesięć, może osiem na dziesięć, bo naprawdę była fajna. Grało się przyjemnie. No i co, no i co, no i chyba tyle. W ogóle koniec napisów końcowych. Zawsze, kurde, mówiłem szybciutko i napisy końcowe sobie jeszcze leciały długo, a tutaj ja dopiero skończyłem mówić i napisy końcowe się skończyły. Więc no, mało osób to robiło. Niestety nie ma sceny po napisach. Jest Stray. Ja jeszcze zrobię jedną rzecz, mianowicie wrzucę wam tutaj zaraz, tak dosłownie w tym momencie, jak wygląda, o, o ile w ogóle znajdę to w internecie, jak wygląda ten strój, który się odblokowuje za odblokowanie wszystkich wspomnień, bo szczerze nie chcę mi się ich szukać. Bo ja musiał po prostu, wiecie, rozpocząć, prawda, przelecieć sobie przez każdy, przez każdy chapter jeszcze raz, z jakimś tutorialem i po prostu tego poszukać, co by mi pewnie zajęło, nie wiem, może z dodatkową godzinę nawet. Więc nie chcę mi się tego po prostu robić, po prostu gdzieś sobie na ekranie dostaniecie. No i co? Mam nadzieję, że seria się podobała. Jak tak, to zostawcie łapeczkę w górę. Napiszcie komentarz, co sądzicie o tej serii. No i co? Widzimy się w kolejnej. Z gierki, o której już może niektórzy wiedzą, może nie wiedzą, mówiłem o niej na streamach. A tymczasem, bye bye!